Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Nagrywam, słuchajcie, ten film troszeczkę z wyprzedzeniem. Wy go macie w poniedziałek, kiedy trwa majówka. I dzisiaj macie do wyboru aż 6 grup. Są to bardzo króciutkie przesłanka, takie na tą chwilę, na ten moment, więc możecie tak naprawdę pomyśleć o, nie wiem, jednej sferze i wybrać konkretną grupę. Róbcie całkowicie tak, jak czujecie. To przesłanie jest na daną chwilę, tak jak już wcześniej powiedziałam, kiedy na ten film natraficie, wtedy jest on ważny. I tak, grupa numer 1 ma konik morski, grupa numer 2 ma mrówki, grupa numer 3 ma rybki koi, grupa numer 4 ma koale, grupa numer 5 ma brodźca i grupa numer 6 ma antylopę. Więc pomyślcie chwilę, którą grupę chcecie wybrać, a ja przechodzę do grupy numer 1. I witam osoby, które wybrały grupę numer 1, czyli konik morski. I już słuchajcie, patrzymy, jakie przesłanie dla Was na tą chwilę, na ten moment, co tutaj będzie chciało się dla Was pokazać. Może to jest Wasze zwykłe dzienne przesłanie. Natomiast Wasze przesłanie, słuchajcie, brzmi: bądź dla siebie łagodny. Zdejmij nogę z gazu i nie wymagaj od siebie tak wiele. Jeśli potrzebujesz odpocząć, zrób sobie przerwę. Świat się nie zawali, jeśli się zdrzemniesz. Ukochany, zregeneruj się, jesteś prawdziwym skarbem, bądź dla siebie czuły. Więc słuchajcie, tutaj też, jeżeli wybraliście tą grupę, a macie teraz jakiś problem, borykacie się z czymś, nie wiecie, jak coś rozwiązać, waszym przede wszystkim przesłaniem jest to, żebyście byli dla siebie łagodni, żebyście na siebie nie naciskali, ale też nie szukali na siłę odpowiedzi. Czyli dajcie sobie czas, odpocznijcie i ta odpowiedź do Was przyjdzie w odpowiednim czasie. Natomiast nie wymagajcie od siebie teraz zbyt wiele, bo z pełną głową niewiele uda się tak naprawdę zrobić. Oczyście umysł, ale też nie katujcie się tą sytuacją. I dla osób, które wybrały grupę numer 2, czyli mróweczki, już patrzymy, jakie przesłanie dla Was na tą chwilę, na ten moment. Wy macie dziel się swoimi talentami, więc tutaj też jeżeli, nie wiem, chcecie rozpocząć nowy projekt, chcecie zacząć działać, zacząć nową swoją własną jakąś działalność, to może być szczególny znak dla właśnie tych osób. I przesłanie brzmi: Twoja kreatywność pozytywnie wpływa na świat, aż tryska pięknem i innowacją. Wszyscy czerpią korzyści z Twojej sztuki, a zwłaszcza Ty. Poznaj swoją utalentowaną wewnętrzną muzę, pielęgnuj swoją wizję. Twoje wyjątkowe talenty są po to, abyś mógł dzielić się z nimi innymi. Się nimi z innymi. Tak, język mi się, słuchajcie, plącze. Też co czuję, słuchajcie, z tym przesłaniem, to może być tak, że niektórzy z Was, nie wiem, lubią coś publikować albo coś robią i trafia to do małej liczby osób, ale słuchajcie, czasami lepiej trafić do mniejszej liczby osób I wychodzić z założenia, że niech wasza twórczość trafi do każdego, kto to doceni, niż żeby tych osób było wiele i tak nie patrzyli na to z sercem i tego nie czuli. Więc wasze przesłanie to dziel się swoimi talentami, być może zastanawiacie się, czy coś opublikować, czy z czymś się podzielić ze światem. Jak najbardziej tutaj wszystko w tym kierunku się pokazuje na tak. I grupa numer 3, czyli rybki koi. Wasze przesłanie. Wy macie plotkowanie gasi twój blask. Złorzeczenie innym szarga twoją energię i reputację. Unikaj budowania relacji w oparciu o narzekanie i poczucie wyższości. Patrzę w kamerę, żeby tutaj nie było poświaty z lampy. Istoty ludzkie nie zostały zaprojektowane tak, aby były doskonałe, a to tyczy się również ciebie. Zwiększaj swoje wibracje poprzez angażowanie się w pozytywną komunikację. Doceniaj to, co udaje się osiągnąć i tych, którzy są wspaniali. Im częściej to będziesz robił, tym bardziej promienny się staniesz. I wasza karta, słuchajcie, też mówi o osobach, które, nie wiem, przejmują się teraz tym, że ktoś plotkuje w miejscu waszej pracy albo ktoś jest wobec was nieżyczliwy, z kimś macie kłopot i pytacie o jakie przesłanie w tej sprawie, to ogólnie plotkowanie gasi twój blask też nawiązuje, słuchajcie, do tego, żeby nie przejmować się osobami, które wysyłają złą energię w waszym kierunku, które są zazdrosne o was albo plotkują za waszymi plecami. Nie przejmujcie się plotkami, nie przejmujcie się tym, co ktoś mówi, bo pamiętajcie, że energia zawsze do nas wraca. Jeżeli ktoś wam chce sprawić przykrość i wy zwyczajnie na to nie zareagujecie, co jest ciężkie, ale się na to na przykład uodpornicie. Na zasadzie oczywiście warto powiedzieć i wyznaczyć te swoje granice, ale są takie osoby, które, wiecie, mimo tego wciąż plotkują, wciąż po prostu żyją z takiego obgadywania innych albo z ataków, więc jeżeli wy tak naprawdę stwierdzicie, że okej, niech ta osoba sobie gada, jakby kim ona jest, że to zdanie ma się liczyć dla was, tak? Oczywiście każdy z nas chciałby być akceptowany takim, jakim jest, lubiany, natomiast pamiętajcie, że te osoby, które plotkują, które chcą wam zrobić świństwo, nie wychodzi tutaj z ich ust na pewno konstruktywna krytyka, tylko zawsze ich braki, zawsze ich zawiść i takie wibracje niskie, no nie? Więc to nie jest też z miłości, nie wiem, powiedzenie czegoś, żeby was na coś dobrego nakierować, tylko po prostu jest to gadanie, żeby sobie ulżyć, żeby jego ego po prostu tutaj wzrosło. Więc tutaj wychodźcie z założenia, że to, co ktoś w waszą stronę wysyła, w kierunku tych osób wróci i to, co mówią inni o was, bo może tutaj ktoś wybrał taką grupę, bo się przejmuje zdaniem innych bardzo mocno, to, co ktoś mówi o was, nie jest prawdą. Wy wiecie od środka, od samego początku waszego życia, jak wasza historia wygląda. I wy wiecie najlepiej, kim jesteście i jacy jesteście. Macie energię koali.
Czy osoby, które wybrały energię koali, czyli czwarte przesłanie, już patrzymy, co dla Was. Przesłanie numer 4. Wy macie zauważ błogosławieństwa. I tutaj też mogą pojawiać się symbole mocy, czyli mogliście, nie wiem, wybrać swoje zwierzę mocy, nie wiem, białe piórka, monety, jakieś znaki od nieba, że Was wspiera. I to jest przypomnienie, że niebo o tym pamięta. Wdzięczność stawia nas w pozycji, w której mamy posiadać zamiast chcieć, a także dziękować zamiast narzekać. Kiedy skupiamy się na tym, co już mamy i podsumowujemy nasze błogosławieństwa, otrzymujemy jeszcze więcej błogosławieństw. Za co jesteś wdzięczny? Podziel się tym sam ze sobą i z innymi. I tą grupę mogły, słuchajcie, też wybrać osoby, które bardzo mocno chcą coś przyciągnąć do swojego życia i kluczem jest to, żeby już zaakceptować to, co macie. Nie iść kurczowo, że muszę to mieć, bo wtedy będę szczęśliwy, tylko postarajcie się też znaleźć coś, co już sprawia, że możecie być wdzięczni i szczęśliwi. Niekoniecznie rzeczy materialne, ale jakieś takie proste rzeczy, jak samo życie. Więc tutaj macie energię zauważ błogosławieństwa, tym się, słuchajcie, kierujcie. I osoby, które wybrały przesłanie numer 5, czyli brodźca. I patrzymy, co dla Was. Kurczę, chcą wyjść dwie energie, więc weźmiemy, słuchajcie, dwie. Pierwsza z nich to przystrój swoje gniazdko. Nie wiem, czemu ktoś to przesłanie mógł wybrać, słuchajcie, po rozstaniu, bo mam wrażenie, że ktoś musi poukładać sobie życie na nowo, zaczyna jakiś nowy też być może etap, może przeprowadzki, może chcecie zmienić swoje nawyki żywieniowe lub po prostu polepszyć stan swojego życia. Natomiast tutaj czuję nowe początki i konieczność też zmian. I przystrój swoje gniazdko już, słuchajcie, pokazuję Wam, co jest z tyłu. Czas na małe wiosenne porządki. Twój dom jest świętym miejscem, a otoczenie ma znaczenie. Szanuj przestrzeń, w której się regenerujesz i wypełnij ją pięknem. Zrób miejsce, oddając to, czego nie potrzebujesz. Twoje graty mogą być dla kogoś skarbem. Dodatkowo, gdy mamy mniej do przetworzenia fizycznie, zyskujemy więcej przestrzeni dla przetwarzania emocjonalnego. Czysty umysł i nowa przestrzeń czeka na wspaniałe dzieła. Udekoruj swoje bajeczne gniazdo. I czuję dwa przesłania, słuchajcie, z tą kartą, mam nadzieję, że mi zaraz z głowy nie wylecą. Pierwsze z nich to osoby, które mają bardzo duży bałagan w swojej przestrzeni. Nawet, słuchajcie, nie wiem, zakurzone kąty, pajęczyny, które gdzieś tam wiadomo, że w dzisiejszych czasach jest ciężko tak znaleźć czas na wszystko. Natomiast to jest przesłanie dla niektórych z Was, jeżeli czujecie się osłabieni, macie mniej energii, czujecie się rozdrażnieni. Pierwszym kluczem może być właśnie posprzątanie swojej przestrzeni, oczyszczenie jej całkowicie. A drugie przesłanie dla osób, które mają problemy finansowe, może właśnie tutaj one się rozwiążą w momencie, kiedy wyprzedacie to, czego już nie używacie, to, co nie jest już Wam potrzebne. I Wasze drugie przesłanie to słuchaj swojego ciała.
Bez względu na to, jak źle się czujemy, nasze ciała zawsze pracują dla nas pełną parą, aby tworzyć zdrowie i witalność. Wyjdź swojemu ciału naprzeciw, odpowiadając na wiadomości, które ci wysyła. Czy to szept, czy ryk, nie ignoruj tego, co usłyszysz. Słuchaj swojego ciała. Ona chce dla ciebie jak najlepiej. Chyba powinno być ono, ale okej. Więc wasze drugie przesłanie to słuchaj swojego ciała. Być może musicie zadbać, nie wiem, o dietę, o ruch, może po prostu o zaakceptowanie samych siebie i otoczenie siebie miłością. I grupa numer 6 ma antylopę. Już patrzymy, co dla Was. Dla osób, które wybrały antylopę. Co to jest? Aha, Wy macie pauzę. Więc jeżeli pytacie, co zrobić, po co, dlaczego i jak, czy to dobry czas, czy napisać, czy coś, pauza mówi nie, zaczekaj. <laughs> Więc wstrzymajcie się to, o co pytaliście. Jeśli nie jesteś pewny decyzji, to prawdopodobnie masz ku temu dobry powód. Daj sobie czas i przemyśl to. Nie ma potrzeby się śpieszyć. Pozwól, aby prowadziła cię mądrość twego serca. Jeśli czujesz presję, by działać natychmiast, prawdopodobnie to znak, że nie jest to dla ciebie właściwa okazja. Nie martw się, bo pojawi się więcej możliwości, a te właściwe będą pasować jak ulał. Więc słuchajcie też swojej intuicji, ona będzie Wam bardzo mocno podpowiadać, ale też dla osób, które tutaj właśnie, tak jak mówię, strictem zapytały, czy odezwać się do kogoś, czy wchodzić w to ponownie. Pauza mówi niekoniecznie nie, nie rób tego w ogóle wcale nigdy, tylko pauza mówi nie, nie rób tego w tym momencie, zastanów się jeszcze, przeanalizuj różne opcje, bo w najbliższej przyszłości coś może się pozmieniać, co wpłynie na tą sytuację. Więc tak to mi się, słuchajcie, dla Was pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, wspaniałego nowego tygodnia. Pozdrawiam Was cieplutko i pa pa.